Cześć, witam Was w kolejnej części Gwinta. Ostatnio były Królestwo Północy. Yy, to może teraz co? Zobaczmy nową talię potworów. Talii potworów, dosyć prosta talia. Jak najwięcej mnożymy. Gniazdo potworów razy dwa. Golem spamuje yy, mniejsze golemy oczywiście, które można potem kopiować, yy, które możemy wzmocnić gromem. No i co? No i gramy. Po prostu spam, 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 spam. A potem jeszcze mamy babę cmentarną, która po upływie dwóch tur niszczy wszystkie nasze jednostki cmentarza, czyli taki jest zamysł. W pierwszej rundzie nawrzucać, naspamować, w drugiej rundzie no, odpuścić albo coś, no, no, no i na sam koniec przypieprzyć babę cmentarną, która, która będzie miała bardzo, bardzo wysoką siłę. Zobaczymy, czy to się spisze. Sprawdźmy to w praktyce, jak to mówią. Zobaczymy, kogo tym razem nam rzuci los. Ostatnio trochę długo trzeba czekać na przeciwnika, zauważyłem. Ale mamy kogoś. Dobra, cieszę się. Ciekawe, kto nam się trafi. Mam nadzieję... Tak, mam nadzieję, że nie Foltest, chciałem właśnie powiedzieć. No ale niestety, jakoś nas bardzo często kojarzy z Foltestem gra. No to nic. Co my tu mamy? Róg dowódcy, brzask, mamy gniazdo, mamy mglaka, mamy mglaka oczywiście samy. Miejsce dzikiego gonu, to też wyrzucimy. Mamy Nekera, dobra, też może być przywołany. Golem stworzy dwa mniejsze golemy. To się przyda. I Zoltan może nam przemnoży, znaczy dodać po do siły. Spoko. Spróbujmy. Zobaczymy, co na to Foltest. Kurczę, no. Najgorsze w tej talii jest to, że no tak naprawdę jedno rozdarcie i, i nas nie ma. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co się, co się z tym da zrobić. Ja zaczynam. Zaczynam od nekerów. Fajnie, mam nekery we wszystkich trzech wersjach karty. Ekstra, podoba mi się. Jaram się. Koleżka wrzucił nam tutaj krowę na stół. I my wrzucimy krabopająki. No właśnie. Tego się obawialiśmy.
I co teraz? Co teraz? Nic mi się nie załamujemy. Rzućmy dziki gon razy trzy. Tu nam bra- tu brakuje jednego skina. Tu mam jeden podwójny. Pożowe tym razem. No dobra, wyrzucaj się z tych wszystkich. Z tych wszystkich kart, nie ma sprawy. Ja mam czas. Przemnożymy nasze krabopająki. Nasz oponent? Oponent. <laughs>
O, nie zapomnieli i o mnie, jak miło.
Zmienia kart. Dobra. Coś zmieniaj. Ja zagram Zoltanem. A co tam? Zoltan. Wzmocnijmy feldmarszałkiem. trzydzieści trzy do siedmiu i mi wystarczy. No jakby miał jad Manticory chyba jest po cztery. Po cztery za każdego, za każdą taką samą, e, taką samą kartę. No, przeciwnik dał sobie spokój. W kartach jest mniej więcej porówno, siedem sześć. Ale mamy wygraną rundę. Oczywiście krabopająk został, u niego zostaje, tak no. Okay, świetne karty mi poszły. Brzaski, bomba dwimerytowa. Boże kochany. Dobra, mglak to jest dobra karta na przeczekanie. Dobra, ja zagram sobie przełom. Co nam tam wpadło? Golem. Spoko.
Śmierć!
Golem spoko. Wyrzućmy tego mglaka. Tak on nam się na nic nie przyda i tak, więc niech będzie takie troszkę poczekadło. Przydałaby się mgła. Jeśli trafiła mgła, to dałbym sobie teraz razy dwa mglaka.
Przecie nic nie mamy.
Mgła by weszła aż za trzy, pięć, aż za dziesięć by weszły mglaki. To by było dobre, ale no. Spróbujmy. A co tam?
Fajnie, bo jakby się trafiła mgła na koniec. Chociaż wątpię szczerze w to. No ale co tam? Jakaś to strategia jest. Prawdaż? No, no. Co teraz? siedem, kurczę, fajnie. Też nie, bo on tu ma, myślałem o pożodze, ale... Ale tu koleżka mam przesłonięte czartem. O! Nawet nieźle to zrobiłeś, bo ja sobie wyrzucę spokojnie golema. A i tak wszystko wróci do, dzięki bitwie merytowej, do normalnych liczb. I sobie jeszcze któregoś skopiuję, co? Czy nie? Nie, jeszcze pompujesz, tak? Czarta, dobrze. Pompuj, pompuj. Okej, tak zrobiłeś, dobrze. Jeszcze raz, szósteczka kolejna.
Czego chcesz?
Jeszcze ich wzmacniasz. Dobrze, dobrze. Pompuj, pompuj. No ja teraz rzucę Eredina jeszcze. Wyzeruję ci te jednostki, a sam swoje przemnożę. Co ty na to? Myślę, że będzie ci się to podobało. Jestem pewny. Hop. No i niestety, ale koleżko sobie przesrałeś. Już nawet nie będę ci tego mnożył, bo to po prostu dwa zero, dzięki. To akurat nam podeszła ta rozgrywka. dwa zero. Powiem, że rzadko mi się udaje tak wygrywać pewnie dwa zero. No ale, ale. piętnaście. Mam sześćdziesiąt pięć. Dobra, zagrałem jeszcze raz. Nie wiem, czy w tym odcinku otworzymy sobie paczkę, jakąś beczkę. Czy my zawsze paczkę? Paczkę albo talię? Beczka. To są beczki. Ech. No. Naprawdę długo szukaję. Jeżeli znowu się natrafi Foltest, to się wkurzę. Co? Nic. Halo.
Dobra, w końcu kogoś nam znalazło. Foltesta? O, Ancrate, proszę bardzo. Skellige. Skellige kontra potwory. Może być ciekawie. Może być bardzo ciekawie. Dobra, od razu wyrzucamy krowopająka. Wrzucamy myglaka. Wyciąga to wyciąga. Tu możemy przemnożyć sobie krowopająki. Mgłą wyciągniemy mglaki. Geralt Zoltan. Może Geralta wyrzucimy. A co tam? To nam wpadł. Nekker. Bardzo dobrze. Teraz tak bardzo ciężko będzie nam grać z Ancrate'em. Ponieważ on ma pewnie bardzo dużo jednostek, które biją. Które zmniejszają siłę. A nic, spróbujemy. Zacznijmy od Nekkerów. Treten Met. Mert, Metr, Mert, Willentreten Mert. W upływie trzech tur zniszcz, zniszcz najsilniejsze jednostki dwa razy z rzędu. Okej. Dwa razy z rzędu po trzech turach. <laughs> Kurwa, co teraz teraz zagrać, powiedz mi. Zagram to, no to nie wrzucę, to... Dobra. Gramy. W tym momencie spada...
Niech nas bogowie mają.
O kurwa, znowu złota karta? Ile on tego ma? Na tą chwilę spada nam golem i nekkery. Dobra. Jestem w stanie poświęcić... Poświęcić Eredina dla tych jednostek, które będziemy spamować.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
Zagrajmy przełom. Kureczka, możemy sobie dwie jednostki padną do talii. Niech to będą golemy.
Spadam dziesiątka i szóstka. Ale tak naprawdę wpadają nam dwa mniejsze golemy. piętnaście dwadzieścia naprawdę. Nie aż tak źle. No, pasuje. O, panie. Teraz dobra, co wykorzystamy? Jeżeli wykorzystamy mgłę, wejdziemy za sześć i będziemy mieli dwadzieścia jeden. Tak robimy. Hop. dwadzieścia jeden. Dziękuję. sześć do ośmiu w kartach, ale, ale nie jest źle. Zobaczymy, co nam zostanie. Nawet nie najgorzej wyszliśmy z tym Villentretenmerthem. Tak, zajebiście. Nie ma to jak um, umiejętność ta talii potworów. Naprawdę, świetne. Będziemy się raczej szykować na ostatnią, na ostatnią rundę.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
Będzie wskrzeszał ich na pewno. Rzućmy szóstkę jeszcze. Sześciu. I my kończymy. Koleżko. Ilu kart się pozbędziesz, powiedz mi. A mi się wydaje, że w jedną, jedną da się to spokojnie zrobić, ale... Ale spokojnie. No nie mam czasu za bardzo. Dawaj, dawaj. Nie ma, nie ma tutaj, wiesz, co się zastanawiać, tylko wyrzucaj się. Zagrał szósteczkę, tu mu dodało... Dodało mu dwa. No i spoko, spoko. Pas. W kartach sześć siedem. Może być dosyć ciekawie. Dobra, przełom. Zaczynaj, koleżko. Jest drakar. Razem to odrzucisz kartę jednostki. I zagramy przełom. Albo pająki. Średnio to wyszło, powiem szczerze.
Zabić, zdeptać, rozerwać!
Modron Freya jest cierpliwa, ale gniewak nie wybacza.
Okej, ty wskrzeszasz pracowników pewnie. Wskrzeszasz tu, dobra, nie ma sprawy. Ja zagram tak. Bo tego spodziewać. No oczywiście tutaj wzmacniamy nasze kraby. dziesięć punktów różnicy. Użyć jeszcze bomby. Okej, ten już ma czternaście. Wzmacniamy, wzmacniamy siebie. Opcję, żebyśmy tam dodawali punkty dalej. Pyk. To osiem, sześćdziesiąt cztery. No, co zrobisz? Mnożysz. Zrozumiała decyzja zupełnie. Yy, teraz tak. Jak my byśmy wrzucili to, to jest tak. Ci wejdą na siedem, czyli sześć mu zejdzie. sześć zejdzie mu dwanaście, osiemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, no około trzydzieści. Nam na każdym schodzi sześć. No nie, nie opłaca nam się rzucać bomby dwimerytowej. Dlatego przemnożymy sobie to i zakończymy po kolejnej turze. No jeżeli nie ma pożogi, to nie ma czego szukać. Proste. Masz pożogę albo nie masz. Masz przełom i raczej nic nie daje. Ładnie. Udało się. Udało się wygrać. Drugi, drugi raz z rzędu. Poprzednią grę wygraliśmy. Jest, tak się skupił na konkretnej grze, że wygraliśmy chyba dwa zero. Nie? I leci. No to chyba, no, mi się wydaje, że to chyba jest najlepsza, najlepsza moja talia potworów. A, zagrałem jeszcze raz, co tam, ostatni. Tak mi się właśnie wydaje, że chyba to jest moja najlepsza talia. No ale to wiecie, no, zawsze, zawsze można trafić na kogoś, gdzie po prostu bardzo ładnie zneutralizuje te nasze jednostki. No to wystarczy dużo palenia, dużo rozdarcia i bardzo niskie, niskie wartości początkowe mają te karty, więc naprawdę nie trzeba dużo, żeby ten, tę, tą talię tutaj skontrować. No nic, nie połączyliśmy się z nikim. No w takim razie zakończę w tym miejscu. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!